Dobra, hejter, czy ty jesteś gotowy?
Heh, zawsze wszędzie.
Wstawaj! Co ty robisz? Wstawaj, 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 poczekaj, poczekaj spokojnie.
Zawsze wszędzie, idziemy stąd. Ja poznać twojego tatusia.
Ale no w sumie idziemy teraz do mojego jakby ten, do mojego starego miejsca zamieszkania. Jesteś na to gotowy? Jak mieszkałem kiedyś?
Tak.
Jesteś pewnie ciekaw, będziesz mi zazdrościł.
E, no chyba, ale nie wiem, czy, nie wiem, czy mój mózg to wyda-, wytrawi, wiesz? Ten smród.
A dlaczego? No ale tam nie ma smrodu. Ty jesteś smrodem.
Ta, no nie ma na pewno. Już ci wierzę.
O nie, uważaj, bo tutaj jest ten sypki śnieg.
A, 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 a!
Znaczy mi to, mi to pasuje, ja to lubię, ale nie wiem, czy ty to będziesz lubiał, nie?
Ej! Ja się nie nadaję do tego.
Ty to ja dalej nie wiem, dlaczego ty nie masz na sobie żadnych rzeczy, nie? Przecież tobie będzie tak zimno, twój tata mnie zabije. Ale wiesz czemu, co w sumie mnie nie zabije, bo jak pozna mojego, to się po prostu zesra.
Już mnie nie denerwuj. Ha! Ta zeser, jak mój twojego to tam zmiażdży jednym pstryknięciem palca.
Ta, jak ty zobaczysz, jak ty zobaczysz mojego starego, to ty, to ty chyba no, nie wytrzymasz po prostu, jak z wrażenia, jak go zobaczysz, on jest potężniakiem, a nie.
Ta. No ja padnę ze, ze smrodów chyba.
Tak, chyba ja padnę ze smrodu, jak poznam twojego.
O, woda.
Ale powiem ci szczerze, jesteśmy już naprawdę blisko, jesteśmy blisko, ponieważ to się znajduje, właśnie nie pamiętam, czy to się znajduje na tej górze, czy na jakiejś innej.
Tak?
Boże, ile tu jest sypkiego śniegu!
Ha, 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 ha. O, nienawidzę tego głupiego śniegu. Jak można w tym mieszkać? Trzeba być porąbanym.
Ale uspokój się, to jest naprawdę fajne, ja tam lubię śnieg. Ale zobacz, widzisz tą górę?
Jesteś głupie.
To chyba jesteśmy naprawdę blisko, jesteśmy naprawdę blisko mojego miejsca.
Głupie jak but. No jak ja mam wejść na tą górę, jak tam sam, sam śnieg, ty?
Ej, królik!
Królik, dawaj go.
Ale to zły królik chyba, o nie!
Żremy.
Dawaj, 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 zbieramy jedzenie.
O, mięso.
Mięsko. E, e, nie mogę go trafić!
E, Bunny.
Ej! O moje, oddawaj!
O, miałem ostatnie zwierzęta na lekcji angielskiego. Wiem, jak się nazywają. O.
Aha.
E, o, jaki kejf.
Ale to nie ja, ja tutaj nie mieszkałem, ja tu nie mieszkałem, to nie jest moje!
E, jaki kejf.
Uważaj! Zo- o zombie, on ma zgniłe mięso na pewno.
Na pewno. O, fuj. E, to nie.
Patrz, ile zombiaków, pomóż mi!
Co ja ci mam pomagać? Nie będę ci pomagał.
Jest zgniłe mięso!
Fuj. Jesteś głupi.
Oddawaj, oddawaj, to moje, to moje, oddaj!
Jesteś głupi. Weź to, ja tego nie chcę.
Oddaj mi zgniłe mięso, a ja chcę.
To najlepiej, żebym to wyrzucił.
Nie, to jest dobre, musisz, musisz kiedyś spróbować.
Ha! Dobra.
Jak zobaczysz, jak zobaczysz, co moi rodzice ci ugotują, to po prostu będziesz w niebo wzięty.
Musimy iść do góry. O! O Boże, będę musiał się pomodlić.
<laughs> Dlaczego?
Żeby się nie przekręcić.
Ej, nie w tą stronę!
A w którą?
No chodź. Ej, ale, ale musisz uważać, bo tu jest naprawdę dużo tego sypkiego śniegu, żebyś ten zaraz nie wpadł.
Gdzie ty poszedłeś? Gdzie ty?
No tu, po drugiej stronie, idź na prawo.
A! Bo ja wpadłem. O.
Ej, ja też wpadłem. O Jezus, tutaj jest za dużo sypkiego śniegu.
Gdzie Yeti, Yeti, tu jest żelazo!
Bo moja rodzina...
Żelazo!
Gdzie? Pokaż.
No jest żelazo, patrz!
Czekaj, bo ja się wspinam po wodzie.
Ale głupek, ale tylko jedno.
Czekaj.
Dobra, gdzie ty, gdzie ty jesteś?
Eee. Tutaj. Gdzie ty jesteś? Ja jestem na górze.
Na górze?
Oj Boże, jak ty jesteś...
A, tutaj, ale dzban!
Ty jesteś taki głupi hejter. Jak ty jesteś daleko, no.
Ale dzban.
A ja sobie zjem.
Ej, a, a, a.
Co? No idziesz? Uważaj, bo tu jest mega dużo sypkiego śniegu.
Zimno mi. O, śniegu tu jest nawalone.
No jest trochę, a tutaj jest zaraz, widzowie, moja stara jaskinia i mój stary dom. Je, no normalnie nie mogę, ja nie wierzę.
Nie znoszę cię, Yeti. Nie znoszę cię.
Ale czemu mnie nie znosisz? Czemu?
Ej, ginę.
A!
Ginę.
Padłem! No nie, nie gin, nie gin!
Ginę. Uh, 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 uh.
Ej, żyjesz?
Żyję.
Dobra, to dawaj, chodź tu.
A, poczekaj.
Tu jest fajnie. Jezu, zanim ty...
To nie jest fajnie, tu jest do dupy.
Może zanim ty przyjdziesz, to, to trochę minie chyba.
<laughs> Znowu. Ginę. A, a, a.
Nie, hejter, z tobą jest po prostu masakra. Ty zachowujesz się jak jakieś dziecko.
A.
W sumie jesteś dzieckiem.
Dobra, teraz mi się uda, teraz mi się uda, cio.
Eee, dobra, ja idę do mojej... Ja idę do mojej jaskinki. Do mojego domu. Będziesz mi zazdrościł, jaki ja mam piękny dom.
Nie będę nigdy.
Lamusie.
Osrany dom.
Ta, osrany, ja ci dam osrany. Dawaj do mnie, no Boże, co tak długo, chłopie?
Już, już, patrz.
Co patrz?
A, już tutaj.
O, dobra, idziesz. Przynajmniej idziesz, przynajmniej idziesz kole. No dobra, a nie możesz się budować po prostu do góry?
Mogę, mogę, czekaj. Nie masz tyle bloków, ja muszę oszczędzać.
Ale trochę...
O, tu.
Ale trochę mi zbezcześcisz moją, moją wieżę, więc... Znaczy moją wieżę, moją górę. To, to jest jedyny...
Tu, tu, ta twoją górę, ty jesteś chyba jakiś chory. To nie jest twoja góra, ty głupku.
No a co ty myślałeś? No to moja, bo ja tutaj mieszkam, głupku. Znaczy dobra, mieszkałem.
Ta, twoja góra, no, no, no.
No ale moja. A co ty sobie myślałeś?
Na pewno już sobie ktoś to przywłaszczył, to nie jest twoje.
Tak, ciekawe. Ty sobie przywłaszczyłeś chyba e, czyjś mózg, ale jakiś głupi.
No ja to sobie odkupię.
<laughs>
Jak będę chciał, to to odkupię, ty. Ty myślisz, że nie mam pieniędzy?
Ta, to ty sobie odkupisz, to, dos-, to dostaniesz od mojego ojca. I zobaczysz wtedy.
Ja jestem, a, ty od mojego i vice versa.
No to twój dostanie od mojego i wtedy będziesz miał problem.
Ej, tu jest żelazo, czemu tego nie wziąłeś?
Dobra, chodź.
A ty jesteś głupi.
A po co ci to żelazo? Jesteśmy zaraz przy moim domie.
Żelazne itemy będziemy mieli. Skąd ty wiesz, czy tutaj coś znajdziemy?
Zaraz będziesz jadł...
Nic tu nie znajdziemy.
Zaraz, be, zaraz będziesz, zaraz będziesz jadł najlepszą, najlepsze danie, jakie kiedykolwiek w życiu jadłeś.
O, mamy. O nie, już nie mogę. Dobra, gdzie to jest?
No tu, chodź.
O.
Hops, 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 hops.
Jak ty masz po tym śniegu chodzić?
No co, fajnie. A ty poza tym to ty masz buty, ja nie mam nawet butów. Idziesz?
Boże.
Czy nie?
A, ty masz hobbicie stópki.
Dobra, hejter. Hejter. Jest!
Co?
Jest!
O, co to jest?
Zobacz! Zobacz!
Co to jest?
Moja jaskinia!
Co ty mówisz?
Ej, ale czemu ona ma pajęczyny?
Ej, jaka... O, fuj!
Czemu ona ma pajęczyny?
Tam są pająki.
Czekaj, tędy, chodź tędy, chodź tędy, chodź tędy.
Ej, tam są pająki.
Nie, nie ma raczej. Znaczy nie wiem, co tu robią pajęczyny.
Pajęczyny to są pająki.
Ej, wpadłem! Pomóż mi!
<laughs> Ginę, ginę.
Ja ginę!
Mm. Mm.
O nie, dobra, żyję, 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 nie, nie, nie żyję, żyję.
Mm. Żyję.
Ej, pomocy! Hejter! U!
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Czekaj.
Tutaj! Eee.
Tu, dawaj.
O, dobra. Daj mi jedzenie, potrzebuję jedzenia.
O. Ja nie mam.
Ja nie mogę, dobra, jesteśmy. Ej, ej, co tu się stało?
O.
Co?
Ej! Czemu to jest zniszczone?
O. Co tu się... Ale fajna ta jaskinia, na taka kolorowa. Ej, schody!
Ej, czemu?
Ty miałeś schody?
No tak, bo tutaj były, no tutaj na dół, ale czemu to jest zniszczone? Ja tutaj mieszkałem, patrz, to był mój namiot! Taki sam mam na Palionowie.
<laughs> O, aż mnie zabolało w sercu.
Ej, dlaczego to jest zniszczone? Dlaczego tu są pajęczyny? Tego nie było wcześniej.
Ej, nie wiem. Może ktoś tutaj coś zrobił. Albo stary, albo ktoś to wysadził.
Co jest? Boże, ale co tu robi w ogóle ta wełna?
Nie wiem.
Ej, ktoś musiał zaatakować moich rodziców.
Majtek. Tak, oni, a tu też mieszkali?
No, ja mieszkałem z nimi.
Co? To czyli...
No.
O nie. Ej, a co jak się stało też twoim rodzicom?
Eee, no, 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 no właśnie się tego obawiam. Co tu? Ktoś musiał ich zaatakować. Hejter.
Ej, musimy znaleźć jakiś znak może, czy coś.
No, musimy.
Nie wiem.
Tutaj jest, a jest bardzo dużo wełny. Nie wiem, weź sp- postaraj się niszczyć tą wełnę i...
Czekaj, ja wiem, co ja zrobię. Ja zrobię stary piec.
Co zrobisz? Po co ci piec?
Yy, bo nie mam jedzenia, ty głupcze.
No ja też nie mam, ja potrzebuję jedzenia. Boże, nie, widzowie, to jest masakra. Ktoś coś zrobił moim rodzicom. Dobra, hejter, potrzebuję szybko żarcia. Pożycz mi żarcie, albo obrzucę cię śnieżką.
Już, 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 już.
O, w sumie cię już obrzuciłem.
Zaraz będzie, zaraz będzie.
Dawaj, dawaj. I ja nie wierzę, po prostu widzę dwa niebieskie jeże.
Yy, czekaj. O, mam dwa.
Kto to mógł zrobić? Jak znajdę tą osobę, to jej normalnie nogi z dupy powyrywam.
Dobra, postaw to.
Co?
Yy, I tak.
Co?
Postaw to.
No.
Yy, teraz tak.
No i daj tu jedzenie.
Ja szukam tego króliczka.
Musimy, musimy, musi...
Dobra, jest. I postaw tego króliczka i go spal!
Dobra, musimy znaleźć, musimy znaleźć jakieś wskazówki. Na pewno tutaj coś jest. Ja kiedyś tutaj miałem y, taki fajny pokój, tylko nie pamiętam, gdzie on był.
No.
Musisz mi pomóc go szukać, hejter.
Gdzie on był? Gdzie on był?
Czekaj, muszę, przede- muszę zjeść jednego królika.
O, jest króliczek! O, nie!
Oddawaj moje!
To zadawaj to! Teraz mój będzie. Ej, ty... Czemu ty dałeś jeden ten? Ja tu mam sześć.
No bo nie wiem właśnie.
Dobra.
A, bo ja, ja w ogóle węgla nie dałem.
Ale głupek.
Dobra, pomóż szukać, pomóż szukać. Nie wiem, spróbuj niszczyć.
Ale gdzie to może być? Ja zaraz zginę.
Nie wiem, niszcz tą wełnę!
Nie bij mnie, bo zginę!
Dobra, dobra, spokojnie, muszę zjeść.
No ty, ty za debil.
<laughs> Dobra, pomóż mi. Ej, nie, to bo naprawdę.
Idź stąd.
Niszcz wełnę, no chodź tu!
To szukaj, ja zaraz będę szukał. O.
Tu nic.
O.
Tutaj też nic.
Dobre.
Pomóż mi niszczyć!
Jeszcze jednego potrzebuję. Zrzucę ci kurczaka zaraz.
Nie chcę kurczaka, chcę, żebyś mi pomógł! Ty myślisz o jedzeniu, a tutaj ktoś zaatakował moją rodzinę, co jak oni nie żyją?
Mmm, ale pyszniutkie. Jeszcze jeden, dobra, weź sobie teraz tej szukamy.
No dobra, to ty idź już szukać, nie musisz stać nade mną.
Nie, nie, bo jeszcze jednego muszę mieć. O, ostatni.
No to szybko, no.
Dobra, szukaj no, Majtek.
No ja szukam! Sam jesteś Majtek, ja nie jestem Majtek.
Ja już idę.
Ja nie wierzę po prostu. Pomóż mi szukać. Dobra, je...
Mmm, pyszniutkie.
No Jezu, ty tylko jesz, człowieku!
Idę. Idę, idę, idę.
Niszcz tę wełnę!
Gdzie to może być, jak myślisz?
Ty niszcz tam, ty niszcz tam.
Ej, tu coś jest.
Ej, słyszysz? Ja tu będę niszczyć, bo tu był mój pokój, a ty niszcz tam.
Gdzie?
I niszcz tą wełnę głupią, ja niszczę tutaj, bo może gdzieś tutaj w moim starym, może wziąć tutaj...
A czemu tą wełnę akurat mam niszczyć?
No bo, a dlaczego nie, bo...
Ej, łóżko se zrobimy z tej wełny.
O, to nie jest głupie, to nie jest naprawdę głupie.
<laughs> O.
Ale ja zniszczę tutaj. Ja nie wierzę po prostu.
Ej, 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 ej.
Ła, pajęczyna! Czekaj, pajęczyna! Ała, no nienawidzę pajęczyn.
Yeti, mam coś.
Co? Co? Co?
Książkę.
Co ty gadasz?
No chodź tu.
Nie wierzę. Co?
<gasps> O nie.
Dzień, dzień kolejny. Zostaliśmy zaatakowani przez stwory znane inaczej jako ludzie. Powybijali nasze wszystkie tereny oraz główną jaskinię, czyli nasz dom. Byliśmy zmuszeni uciec, nie wiemy gdzie się wybierzemy, to może być koniec. Uciekamy do królestwa potocznie znanego jako Imperium Śnieżne? Co to jest Imperium Śnieżne?
Nie wiem, to ty tu mieszkałeś, głupcze. Ty nie wiesz takich rzeczy, powinieneś znać historię swojego rodu.
No i co z tego, że tu... No a... No ale ja nie, nie znam czegoś takiego jak Imperium Śnieżne, ja uciek... Przecież ja, ja, ja poszedłem na Palionowo. Nie wiem kompletnie, co to jest Imperium Śnieżne.
Ta? A w ogóle to czemu ty uciekłeś od swoich rodziców, jak mogę wiedzieć?
Nie uciekłem, po prostu poszedłem z misją jakby zniszczenia Palionowa, bo...
Mhm, aha, to tak.
No bo... Bo my nie przepadaliśmy, bo my nie przepadaliśmy za ludźmi. I zobacz, i właśnie ludzie takie, tacy właśnie jak ty powybijali moją rodzinę.
Czemu?
Dobra, może jeszcze nie powybijali, ale zniszczyli mi dom. Odpowiesz za to, hejter, odpowiesz za to.
Hmm. No nie wiem.
Dobra, nieważne, pakuj manatki, robimy wielką wycieczkę, ponieważ wy wybieramy się, hejter, do Imperium Śnieżnego. Nie wiem, gdzie to jest i nie wiem, i nie wiem, jak tam się w ogóle dostać.
Sranatki, no dobra.
Ja nie, nie wiem, w którą stronę iść. Będziemy musieli popytać jakichś ludzi, a, znaczy nie ludzi, bo nie będę gadał z żadnym człowiekiem, chyba że po prostu mam go zjeść, a jak mnie wkurzysz, to ciebie też zjem.
Mam kurczaczki, dwa.
Wiesz?
Ja mam kurczaczków.
Dobra, nieważne, chodźmy. Widzowie, czas na wyprawę.
<laughs>
Idziemy, hejter. Czeka nas...
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi!
No o co ci chodzi?
Pomoc, pomoc, pomocy, pomocy!
Czeka nas naprawdę długa podróż, człowieku. No co ty robisz?
O, dzięki. No bo zginąłem, głupcie!
Chodź, czeka...
Dobra, bierz te pochodnie.
Czeka nas naprawdę długa podróż. Idziemy.
Idziemy.
Musimy... Przede wszystkim będzie nam potrzebne jedzenie. Dobra, idźmy w takim razie na północ. Chodźmy. Ja nie mogę po prostu.
Na północ, co na północ?
A dlaczego nie? Idźmy. No idziesz ty czy nie?
No idę, ty osrańcu!
Boże, ty jesteś taki głupi. Ty tylko mi utrudniasz jakby...
Głupi majtek już mnie denerwuje.
Nie wiem. No, zobaczymy, jak spotkasz mojego ojca.
Zobaczymy.
Tacy jak wy zniszczyli mój, mój dom. Mój dom! O nie!
Ta, tacy jak wy to...
Śnieżny!
Noszą majtki na czole.
Ech, dobra.
Ale głupek. Ej, ja też jestem.
Ech.
Ja tam nie wchodzę w to niebieskie.
Ej! O, dobra, git.
O nie, to chyba koniec.
Udało mi się. Tutaj jest za dużo sypkiego śniegu. Dobra, musimy stąd iść. Chodźmy na dół i tyle. I widzowie, będziemy wybierać się właśnie w stronę Śnieżnego Imperium. Co to jest? Nikt nie wie. Gdzie to jest? Nikt nie wie. Będziemy musieli jakoś się posłużyć. Hejter, czeka nas naprawdę długa droga. Widzowie, zostańcie do końca.
Majtek?
Co?
Co?
Kupska.
O, ty jesteś naprawdę, ja tutaj przemiłą mowę daję, a ty gadasz takie rzeczy?
<laughs> Zostaw mnie.
Nie, po prostu nie wierzę, ktoś zniszczył mój dom! Muszę jak najszybciej dowiedzieć się!
O, króliczki, króliczki łapie.
Śnieżne Imperium, nadchodzimy, widzowie, zostańcie do końca.